Nadal o niej myślisz, prawda?
Staram się tego nie robić.
A późno w nocy?
Tylko gdy jest cicho.
Ona nadal jest najgłośniejszym głosem w twoim milczeniu.
Może.
Może, a może zawsze?
Zawsze.
Dlaczego do niej nie zadzwonisz?
Bo zasługuję na spokój.
A ty?
Ja zasługuję na ciężar, który noszę.
Tęsknisz za nią bardziej, niż przyznajesz.
Tęsknię za sobą, tym, kim byłem, kiedy mnie kochała.
Byłeś wtedy bardziej wrażliwy.
Byłem wtedy żywy.
A kim jesteś teraz?
Echem, wspomnieniem, które wciąż oddycha.
Ona nie chciałaby, byś tak żył.
Odeszła, już niczego nie może ode mnie chcieć.
Odeszła, ale nigdy nie przestała cię kochać.
Gdyby mnie kochała, zostałaby.
Nie, czasami miłość pozostaje, nawet gdy osoba odchodzi.
Więc dlaczego tak boli?
Bo byłeś jej domem, a ona twoim.
Wciąż czekam, aż ktoś zapuka do drzwi.
Może kiedyś.
A może nigdy.
I jedno, i drugie oznacza, że musisz iść dalej.
Nie wiem jak.
Jeden oddech na raz.
Dobranoc pamięci.
Dobranoc, serce.